Witajcie na moim kanale. Dziś przychodzę chyba z ostatnią paczką już z miesiąca kwietnia. No to jest takie małe zamówienie. Także już powoli przeszykowujemy się do katalogu majowego, ale jeszcze ostatnie takie małe paczki spływają, niektóre prosto do klientów, niektóre, prawda, przeze mnie przechodzą. Także może pokażę. W moim zamówieniu był żel pod prysznic, o ten taki dwieście pięćdziesiąt, taki orange, czyli taki miks pomarańczowy. Więc bardzo ładnie chyba pachnie, tak cytrynowo. No, taka cytrynka, pomarańcza, mieszanka w ogóle cytrusów. Jeszcze skorzystałam i ona chyba była po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj, tutaj to praktycznie prawie całe zamówienie z wyjątkami jest dla mojej sąsiadki. Jeszcze mamy taką mgiełkę tą mandarynka i imbir. Ona była chyba za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w katalogu, także cena fajna. Skorzystała moja klientka z promocji, w tej chwili po osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Są takie dwa olejki do ciała. Jeden olejek, ten różowy, to jest nawilżający olejek do ciała w sprayu z olejkiem arganowym, a drugi to jest rozświetlający olejek opalający w sprayu. Także po osiem dziewięćdziesiąt dziewięć jeszcze jest chwilkę czasu, można skorzystać. Jeszcze z tej właśnie takiej promocji, takiej właśnie dla konsultantów, Perceive Silk. W tym zapachu są mandarynka, jaśmin i piżmo. Tak, sąsiadka tutaj zamówiła, ona jest zafoliowana, nie będę otwierać. I jeszcze takie dwa. To mi akurat pozwoliła, bo mówi, że to jest dla niej. Tylko czy ja to tak ładnie od... O, chwileczkę. Już otworzyłam, już ja się zawsze szarpię z tymi właśnie. To jest coś takiego, to jest niezafoliowane, czyli pozwoliła mi otworzyć. To jest Soft Musk. Były bardzo fajne rabaty właśnie na te wody.
Soft Mousse i to jest takie chyba, no, nawet nie psikam, a czuję, takie czekoladowe. I drugie, które zamówiła i Wam powiem, naprawdę w bardzo dobrej cenie. Także jak jeszcze macie czasu trochę, można zamówić. I drugie, zobaczcie, teraz już sobie już wzięłam tą łyżeczkę. I drugie te Soft Musk, też z takich, też w takiej samej cenie, bardzo dobrej, zaznaczam. Takie, takie słodko, słodko-pomarańczowy zapach. O, tak to fajnie wygląda. I jeszcze tym razem dla siebie zamówiłam sobie tą piżamkę, która była y, tam też w tym zestawie, tak? Y, dla konsultantów w bardzo dobrej cenie. To jest taka letnia piżamka. Y, to jest rozmiar M K, bo ja tak niby już noszę L-kę, ale zwłaszcza z piżamek, ale wiem, że w Avonie właśnie te rozmiarówki są trochę większe i zamówiłam M-kę. Czyli już Wam pokazuję bardziej. Są to krótkie spodenki. O, taka letnia piżamka. Krótkie spodenki i do tego jest koszulka fajna. Taka, ona jest taka biała, niby biała, niby kremowa lekko i też w bardzo dobrej cenie. Także tą piżamkę zakupiłam sobie ja. O, zaraz zobaczymy, jak ona się tu prezentuje. O, tak ładnie zrobimy. I ona ma właśnie krótkie spodenki. Także takie moje zamówienie. Teraz już przygotowujemy się do katalogu majowego. Zobaczymy niedługo, co w tym katalogu nam Avon proponuje i ja jestem sama ciekawa, czy też tak tyle promocji będzie, ile w kwietniu, bo w kwietniu rzeczywiście było bardzo dużo promocji fajnych, z których można było skorzystać. Jak to mówi się, grzech nie skorzystać, dlatego że ceny były naprawdę bardzo promocyjne. No zobaczymy jak w maju, bo przeglądałam tak na szybko katalog majowy, te ceny już troszeczkę się podnoszą. Także warto, jak ktoś ma jeszcze trochę czasu, skorzystać z tego katalogu kwietniowego. Chciałabym jeszcze bym przypomnieć, że tym osobom, które by chciały zamówić te wszystkie produkty w dobrej cenie, a nie mają swojego konta rabatowego w Avon, zapraszam, link będzie na dole, także można z niego skorzystać, kliknąć w niego, zarejestrować się I ewentualnie, skąd, jeżeli ktoś będzie miał problemy, naprawdę śmiało trzeba tam dzwonić na ten telefon, który tam jest, lub wysyłać es em es a. Na pewno pomogę złożyć to zamówienie w takich, takiej wersji, żeby to było korzystne dla klienta, tak? Żebyśmy dla konsultantki, żeby ona sobie skorzystała ze wszystkich rabatów, które się tylko da. Bo niektóre rabaty, prawda, jedne drugie wchodzą, także można to fajnie wykorzystać. Bardzo fajne, także zapraszam jeszcze raz. Na dole jest link, jakby chciał ktoś skorzystać. A teraz już do usłyszenia, pa!